Dzień dobry. W tym odcinku pokażę wam, jak przedwcześnie zagrać w Minecraft Earth. Więc jak pewnie wiecie, Minecraft Earth jest już w sklepie Play, aczkolwiek możemy się na razie tylko i wyłącznie zarejestrować, żeby później otrzymać powiadomienie, jeżeli ta aplikacja będzie już całkowicie wydana, ale już teraz jest możliwość zagrania w tą grę. Wystarczy pobrać aplikację Aptoide, jeżeli jej nie macie zainstalowanej, to link do pobrania macie w opisie i po pobraniu wchodzimy w nią, klikamy w szukaj i wpisujemy albo wybieramy Minecraft Earth. I teraz bardzo ważne, żebyście wybrali poprawną aplikację. Bo jak widzicie, są tutaj dwie podróbki Minecrafta Earth, jedna się nazywa tak samo, a druga po prostu jeden zero. A nas interesuje tylko i wyłącznie ta aplikacja. No i pobieramy. Po pobraniu klikamy zainstaluj, instalujemy aplikację. Jak widzicie, aplikacja jest bezpieczna, uruchamiamy. I teraz nam się będzie pobierała aktualizacja zawartości. Po pobraniu ukazał się przycisk zagrajmy, podobny do tego w Minecrafcie Bedrock Edition, więc klikamy i tutaj tak samo jak w Bedrock Edition właśnie wybieramy swoje konto albo po prostu się na nie logujemy oraz klikamy znowu przycisk zagrajmy. Przyznajemy uprawnienia G P S-u. No i w tym momencie, jak widzicie, już możemy grać w Minecraft Earth. Klikamy oczywiście w porządku i też jak już zauważyliście, mam swojego skina, dlatego że wszystkie pakiety skinów z Bedrock Edition tutaj są także automatycznie transportowane do Minecrafta Earth i nimi możemy sobie po prostu grać. No i jak widzicie, wszystko ładnie działa, także jeżeli macie jakieś problemy, coś wam nie działa, to oczywiście napiszcie w komentarzach, ja wam spróbuję pomóc. No i mam nadzieję, że ten poradnik wam się spodobał. Ja już nie będę przedłużał, widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia.